Drodzy bracia, drogie siostry, bez dwóch zdań jest tak, że przeżywamy dzisiaj jedną z najważniejszych uroczystości w roku liturgicznym. Tak powiedziałem na początku tej mszy świętej. Jest ona trochę niestety przez nas nieodkryta z kilku powodów. Jednym z nich jest chociażby i to, że znajduje się w niedzielę, więc trochę ciężko nam tę uroczystość zauważyć, no bo niedziela jak niedziela. Mało się różni. Dzień wolny, wszystko pozamykane, więc ciężko odróżnić od innych niedziel tę uroczystość. A, po, a kolejny powód, kolejny, równie ważny, że wspominamy dzisiaj jedną z tych trzech osób boskich, o których na co dzień najczęściej zapominamy. Bo zobaczcie, czcimy dzisiaj w sposób szczególny Ducha Świętego, trzecią osobę boską. Zobaczcie, w naszej podstawowej pierwszej modlitwie, której każdy z nas się uczy, w znaku krzyża imię tej osoby wymawiamy za każdym razem. Imię jej Duch Święty. Nie Duch Siwy. Czasami widzę, jak ktoś skraca. Duch Siwy, kropka. Święty nie jest przymiotnikiem, nie jest przydomkiem, to jest imię. Imię się nie skraca. Jak gdzieś piszemy imię Ducha Świętego, zawsze piszemy pełnym imieniem. Nie skracamy, bo to wygląda, jakby był jakiś podejrzany. Jan M. czy Zdzisław D. Tak w telewizji. Kiedy czasami opowiadają o jakichś przestępcach czy podejrzanych o przestępstwo. Duch Święty. I zobaczcie, bracia i siostry, to jest jedna z trzech osób boskich, jedna z kluczowa postać naszego zbawienia, kluczowa postać naszej rzeczywistości i tej duchowej, i tej materialnej, a niestety o niej bardzo mało pamiętamy. No bo tak sobie odpowiedzcie szczerze w sercu, bracia i siostry, już nie mówię, żeby na głos, ale ile znacie modlitw do Ducha Świętego, do Ducha Świętego, której modlimy się w sposób szczególny i wyłącznie do Niego. Mamy mnóstwo modlitw do Jezusa, mnóstwo modlitw do różnych świętych, a do Ducha Świętego ile takich modlitw znamy czy odmawiamy? Ktoś tam może pamięta jeszcze modlitwę z katechezy przed religią, Duchu Świętego serce, umysły nasze, to się odmawiało.
przed religią. No ale więcej? Albo pieśni do Ducha Świętego. Ile znamy z głowy? Eucharystycznych, do Matki Bożej, związane z Zmartwychwstaniem, z Adwentem. To gdzieś tam coś jeszcze zaśpiewamy z Wielkim Postem. A z Duchem Świętym? Przed chwilą hymn, no to gdzieś tam jeszcze gdzieś tam kojarzymy. Przed Ewangelią słyszeliśmy sekwencję do Ducha Świętego. No, raz w roku ją śpiewamy, więc ciężko zapamiętać ją całą. A więcej? Zobaczcie, że Duch Święty jest najbardziej e, przez nas zapomnianą postacią naszej wiary, a jest to najbardziej kluczowa postać naszej wiary. Bo gdziekolwiek się nie rozejrzymy, tam znajdujemy działanie Ducha Świętego. Mówiąc nawet prościej, ciężko znaleźć miejsce, które nie jest złym miejscem albo złem samym w sobie, gdzie nie byłoby działania Ducha Świętego. No bo przypatrzmy się. Zacznijmy od samego początku. Co jest istotą człowieka wierzącego? No powiedzenie wierzę w Boga. To buduje naszą tożsamość. To mówi, kim jesteśmy, kiedy wyznajemy naszą wiarę. I co czytamy w Piśmie Świętym? Pismo Święte mówi nam w Nowym Testamencie, że nie da się powiedzieć wierzę w Jezusa bez Ducha Świętego. Nawet kiedy mówimy Panu Bogu, ja w Ciebie wierzę, to nie jest tylko i wyłącznie mój wysiłek, owszem, to jest moja wolna wola, wolna decyzja, ale jesteśmy wspomagani Duchem Świętym. I to jest tak potężna pomoc, to jest tak potężne wsparcie, że Duch Święty działa nawet w tych, którzy jeszcze nie są ochrzczeni. Nazywamy to w Kościele łaską uprzedzającą, bo Pismo mówi wprost, nie da się powiedzieć wierzę w Jezusa Chrystusa, a to jest fundament naszej wiary, bez działania Ducha Świętego. To mocą Ducha Świętego, łaską Ducha Świętego jesteśmy w stanie powiedzieć Panu Bogu, ja w Ciebie wierzę. To Duch Święty pomaga nam rozpoznać to, co jest duchowe, transcendentne, pozamaterialne, to, co jest związane z boskością Chrystusa, by wyznać wiarę w Niego. Więc od samego początku naszej relacji z Panem Bogiem Bóg nam pomaga w Duchu Świętym. Nawet wobec tych, którzy jeszcze zanim przyjmą chrzest, już są wspomagani Duchem. Takim jest potężny Duch Święty, że nawet potrafi działać w nieochrzczonych. Kolejna rzecz, która jest fundamentalna naszej wiary, to jest modlitwa. I zobaczcie, co czytamy w Piśmie Świętym o modlitwie. Jak nie potrafisz się modlić, nie martw się. Duch Święty za ciebie powie Bogu, co trzeba. Bóg, Duch Święty cię wspomoże.
Nie musimy znać jakichś, nie wiadomo, jakichś wymuskanych, skomplikowanych modlitw. Nawet jak mam problem z modlitwą, ta modlitwa, często słyszę od wielu osób, że księdza, no bo ta modlitwa jest taka oklepana, taka zwykła, nie jestem taki poruszony wewnętrznie, tak jestem czasami zaspany, kiedy ją mówię. A ja się pytam, co w tym złego? Co mówi Pismo Święte? Jak nie wiesz, jak się modlić, nie martw się. Duch Święty cię wspomoże. Jesteśmy zbyt niedoskonali, by czynić modlitwę doskonałą. Nie da się. To Duch Święty powoduje, że mimo naszej słabości, naszego zmęczenia, naszej prostoty tej modlitwy, nawet gdybyśmy odmówili dziesięć razy Ojcze Nasz, to jest nic złego. Duch Święty za nami będzie się przyczyniał u Boga. Przy każdej mojej modlitwie, oczywiście jeśli mówię ją w pełni woli, czyli to jest mój wybór, że ja tę modlitwę mówię. Kluczem jest akt woli, moja decyzja, to jest fundament, moja chęć. Jeśli nie ma tego jego aktu woli, to Duch Święty mnie nie zmusi, to tak nie działa. Ale kiedy już chcę, a nie potrafię, to nie muszę się tym przejmować. Bo jeśli chcę i do Boga się będę zwracał, nawet w tej najprostszej modlitwie, On mnie wysłucha, bo pomoże mi Duch Święty. Więc zobaczcie, dwie kluczowe rzeczy naszej tożsamości człowieka wierzącego są niemożliwe bez Ducha Świętego. To nie jest tak, że jestem taki pobożny, takie piękne modlitwy Panu Bogu. Panie Boże, patrz, taka nowenna, siaka nowenna, tyle już czasu poświęciłem na modlitwę. Nie, to Duch Święty, który mnie wspomaga. Ja tylko chcę Bogu oddać czas. To nie moja elokwencja, to nie moje rozgadanie, to nie jakość tych modlitw Panu Bogu zanoszonych, ale fundamentem to, że chcę i Bogu poświęcam czas, a całą resztę, że tak brzydko powiem, odwala Duch Święty. Taka jest moc Jego. Trzecia rzecz, która jest fundamentalna naszej wiery, są sakramenty. Człowiek wierzący żyje sakramentami. To jest coś, co jest to same. Kiedyś było takie ukute sformułowanie, jestem wierzący, niepraktykujący. To jest zdanie błędnie wewnętrznie. Nie da, być się, nie da się wierzyć, nie praktykować. Bo jak ktoś nie praktykuje, to znaczy, że nie wierzy. Nie da się być wierzącym, nie praktykującym. To jest zdanie wewnętrznie sprzeczne. Człowiek wierzący praktykuje, czyli spotyka się z Bogiem w świętych sakramentach. Jak przyjrzymy się każdemu sakramentowi, przypomnę tych siedem, to w każdym, w małżeństwie to jest trochę trudniej do zauważenia, ale bo to jest dość specyficzny sakrament, gdzie małżonkowie sami sobie ten sakrament udzielają. Ksiądz nie udziela tego sakramentu. Pamiętajcie, w małżeństwie ksiądz nie udziela ślubu, małżonkowie sami sobie udzielają ślub. Ksiądz tylko jest świadkiem i podaje tekst, jest suflerem.
Ale więc tamten element trochę ciężko zauważyć, ale o tym za chwilę. Ale w pozostałych sześciu sakramentach, jak się im przyjrzymy, przyjrzyjcie się dzisiaj Eucharystii, przyjrzyjcie się później spowiedzi świętej, przyjrzyjcie się sakramentowi chrztu czy bierzmowania, który niedługo będzie w naszej parafii. W każdym tym sakramencie możemy odnaleźć gest Ducha Świętego. Przy chrzcie ksiądz nakłada rękę na głowę dziecka. Gest nałożenia rąk to jest gest Ducha Świętego, gest wyciągniętej ręki. A później namaszcza głowę dziecka krzyżmem świętym, bo w czasie chrztu w naszym życiu zamieszkuje Duch Święty. W sakramencie bierzmowania biskup wyciąga rękę, ręce nad zgromadzoną młodzieżą, a później kładzie na głowie każdego i czyni znak krzyża krzyżmem świętym. W Eucharystii, w czasie mszy świętej, zwróćcie uwagę, jak zaraz jak uklękniecie, ksiądz wyciąga rękę nad chlebem i winem i odmawia modlitwę do Ducha Świętego. Gest działania Ducha Świętego. W czasie spowiedzi świętej słabo widać przez kratki, ale czasami jest spowiedź w tych przenośnych konfesjonałach, można zobaczyć, że ksiądz wyciąga rękę nad penitentem, wypowiadając słowa rozgrzeszenia. Gest Ducha Świętego. W namaszczeniu chorych ksiądz ma obowiązek pierw położyć rękę na głowie chorego, gest działania Ducha Świętego, by później namaścić czoło i ręce. W sakramencie święceń to jest fundament. Biskup nakładający ręce na głowę kandydata do święceń, biskup i również inni księża. W małżeństwie tego gestu nałożenia rąk bezpośrednio nie widać, ale modlimy się do Ducha Świętego hymnem, a później jest ten gest podania sobie rąk i znak krzyża, który ksiądz wykonuje, działanie Ducha Świętego. Każdy sakrament, który mamy, czynimy mocą Ducha Świętego. Nie ma sakramentów bez Ducha Świętego. W każdym sakramencie odnajdziemy moment, kiedy Duch Święty działa. Gest nałożenia rąk. Bo one są niemożliwe na ziemi bez Jego mocy, bez Jego łaski, bez Jego działania. To Duch Święty konsekruje chleb, konsekruje wino. To Duch Święty umożliwia chrzest dziecka. To wszystko się dzieje w Duchu Świętym. To jest integralna osoba każdego sakramentu. Bez Niego nie byłoby sakramentu. Bez Niego nasza modlitwa byłaby nieskuteczna. Bez Niego byśmy nie mogli powiedzieć wierzę. Mało? Pismo Święte. Nazywamy je natchnionym Słowem Bożym. Dlaczego? Bo napisali je ludzie. Wszystkie fragmenty Pisma Świętego napisali, nie spadło z nieba. To nie tak, że Bóg nam spuścił z nieba Pismo Święte, to czytajcie. No nie spadło z nieba. Napisali je ludzie z krwi i kości. A skąd wiedzieli to pisać? Bo Duch Święty ich natchnął.
Jak ktoś trochę bliżej jest Pisma Świętego, czyta to Pismo Święte trochę bardziej w sposób taki religijny, modlitewny, nie tylko jako zwykłą książkę, bo to można czytać jako zwykłą książkę, ale my odczytujemy to jako działanie, działanie Boga w naszym życiu, to jest wprost powiedziane, że przed czytaniem Pisma Świętego trzeba pomodlić się do Ducha Świętego. Trzeba pomodlić się do Ducha, do Ducha Świętego. Dlaczego? Bo On jest autorem Pisma Świętego. On natchnął ludzi, by napisali to, co napisali. Jestem moderatorem kręgu domowego małżeńskiego tutaj w Zielonej Górze. Co miesiąc się spotykamy. Jest tam część modlitewna, gdzie czytamy Pismo Święte, medytujemy to Pismo Święte zawsze, za każdym razem jest modlitwa do Ducha Świętego, bo bez tego się nie da iść dalej. Jak czytać coś, jak nie poproszę autora o pomoc? Jak zrozumieć, co ma Bóg mi do powiedzenia, skoro nie proszę autora o pomoc? Więc Słowo Boże, które mamy, pochodzi od Ducha Świętego i czytanie Słowa Bożego jest skuteczne dzięki łasce Ducha Świętego. Więc zobaczcie, że wszystko te elementy naszej wiary, które mamy, moje wyznanie wiary, modlitwa, czyli ta relacja indywidualna, sakramenty, czyli relacja wspólnotowa, Słowo Boże jest darem Ducha Świętego. Mało? Kościół. Jako wspólnota ludzi. Dzisiaj obchodzimy rocznicę pięćdziesiątnicy. Wydarzenia, które tak naprawdę zewnętrznie, zewnętrznie uformowało Kościół jako wspólnotę ludzi wierzących. Bo co było do zesłania Ducha Świętego? Mimo że apostołowie widzieli pusty grób, mimo że widzieli zmartwychwstałego Chrystusa, przepraszam za słowo, ale się ciągle strachali. Jak zobaczyli w dniu zmartwychwstania grób jest pusty, co zrobili? Pozamykali się w swoich izdebkach, a inni zaczęli uciekać do Emaus, bo tak się wystraszyli. Nie ma ciała, ktoś go ukradł. Jedni mówią, że go widzieli. No jak to może być? Jak go zobaczyli nawet, wkładali ręce w jego rany, dalej nie byli przekonani, ciągle mieli w sobie lęk, strach. A co się dzieje po wylaniu Ducha Świętego? Idą na cały świat. Mają taką odwagę w sobie, że wszyscy oprócz Jana, ewangelisty, umierają śmiercią męczeńską. Dają się wyzywać, dają się ten, umieszczać w więzieniach, dają się kamienować. Paweł przeżył kilka katastrof na statkach morskich, kiedy płynął ogłosić dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Taką mieli odwagę. Już wcześniej się strachali po tym, co się wydarzyło z pustym grobem. Dlaczego to było możliwe? Przez dar Ducha Świętego.
który użyźnił ich, umocnił ich do głoszenia dobrej nowiny. Dlatego uważamy Dzień Pięćdziesiątnicy jako ten element zewnętrzny formujący Kościół. Element tę duchową to Chrystus na krzyżu, ofiara Chrystusa na krzyżu. A ten zewnętrzny, że apostołowie mogli ten Kościół uzewnętrznić, uformować jako wspólnotę konkretną, to jest dar Ducha Świętego, Dzień Pięćdziesiątnicy. Więc zobaczcie, wszystko, co się dzieje w naszym życiu wiary, wszystko, bez wyjątku, dzieje się mocą Ducha Świętego. Mało? Pomyślcie sobie, w czym jesteście dobrzy. Jaki macie talent? Jaką macie zdolność? Co wam łatwo przychodzi? Może ktoś z was potrafi genialnie piec ciasto. No ja nie potrafię. Może ktoś z was ma taki dryg, że jak pójdzie w las, zawsze znajdzie grzyby. Może ktoś z was z zamkniętymi oczyma potrafi rozwiązać każde zadanie matematyczne. Albo ktoś inny genialnie gra na skrzypcach czy na pianinie, fortepianie. Może ktoś z was ma taki niezwykły dar cierpliwości, opanowania, że może spędzić cały dzień w ciężarówce i jechać te dwanaście godzin z kilkoma tam przerwami technicznymi, czy w autobusie. I lubi to i kocha to. Każdy nasz talent, każda nasza umiejętność, każda nasza zdolność, nawet ta najmniejsza czy ta największa, to jest owoc Ducha Świętego. To nie nasza genialność, to nie nasza inteligencja, to działanie Ducha Świętego w nas. On nie tylko działa na forum duchowym, ale działa również na forum materialnym. Użyźnia nas talentami, użyźnia nas darami. Każdemu inaczej Bóg daje. Jednemu więcej, drugiemu mniej, jednemu takie, drugiemu inne. Ale każdy z nas w czymś jest dobry. Każdy ma jakiś talent. Ktoś genialnie zmywa na przykład. Ja nie potrafię tak dobrze, ale inni potrafią raz, ciach, ciach i pozmywane. Albo posprzątać, albo wymalować, albo samochód naprawić. Te wszystkie rzeczy są Ducha Świętego. Nie moje. To nie jest dowód na moją niesamowitość. A tak nam próbuje zły mówić, dobra, jak jesteś niesamowity, wspaniały, fajny, inteligentny, to ty taki jesteś. Nie. To Duch Święty działający we mnie. Dlatego współpraca z Duchem Świętym nie tylko pomaga nam w naszym życiu wiary, ale również w tym życiu zewnętrznym. Bo współpraca z Duchem Świętym pozwala nam lepiej rozwijać moje talenty, lepiej rozwijać moje zdolności, lepiej rozwijać moje umiejętności. Mało?
Każdy nasz dobry uczynek jest mocą Ducha Świętego przez nas czyniony. Każde nasze dobro, które uczyniliśmy, uczyniliśmy mocą Ducha Świętego. To On nas użyźnia, On nam daje moc, On nam daje męstwo, odwagę, yy, zdolność do tego, by uczynić coś dobrego. Czasami mówimy, o, ten taki filantrop ze mnie, altruista, tyle dobrych rzeczy zrobiłem. Nie sam, człowieku, nie sam. To Duch Święty działający w tobie. Więc zobaczcie, bracia i siostry, oprócz zła, wszędzie indziej działa Duch Święty. On przenika całe nasze życie. Doświadczamy Go w każdej sferze naszego życia, które nie jest złe. Bo od zła to on nie jest, od, za zło nie jest odpowiedzialny. Czy to w życiu wiary nie ma rzeczy bez Ducha Świętego, czy w naszej codzienności nie ma elementów bez Ducha Świętego. Dlatego On jest taki ważny, a zobaczcie, jak łatwo o Nim zapomnieć. Bo dlaczego łatwo o Nim zapomnieć? Bo lepiej patrzeć na siebie, że to ja jestem taki fajny, ja jestem taki pobożny, ja jestem taki niesamowity, Panie Boże, patrz, uwierzyłem w Ciebie. Panie Boże, patrz, jak jestem niesamowity, tyle modlitw robię, a jestem wspaniały, patrzcie na mnie, tyle uczynków genialnych, uczyn- jakim filantrop ze mnie, altruista, geniusz, inteligent, zdolniacha. Zapominając o Duchu Świętym, na kim się skupiamy? Na sobie samym. I kończąc już, bo wiem, że trochę długo dzisiaj, no ale taka uroczystość. Bracia i siostry, jest jeden z tych siedmiu sakramentów, który jest właśnie poświęcony Duchowi Świętemu. Sakrament bierzmowania. W sakramencie chrzcie dostajemy dar Ducha Świętego, nie mówię, że nie. Ale bierzmowanie to jest zanurzenie w Nim. Otwieramy się całkowicie na współpracę z Duchem Świętym. Nie ma już żadnych ograniczeń, by z Nim współpracować. Dlatego to jest taki ważny sakrament. Dlatego, bracia i siostry, mnie tak mierzwi, kiedy słyszę argument, który często dorośli mówią swoim pociechom, by ich przekonać sakramentu bierzmowania. Argument, który, przepraszam za słowa, ale taki jest. Jest głupi. Bo w jaki sposób się dzisiaj argumentuje sakrament bierzmowania? Idź do bierzmowania, bo bez niego nie pójdziesz do ślubu, czy nie będziesz chrzestnym. Czyli glejt, pieczątka. Nie tym jest bierzmowanie. Bierzmowanie jest jednym z trzech sakramentów inicjacji chrześcijańskiej. Co to znaczy? Żeby być w pełni chrześcijaninem, żeby korzystać z wszystkich danych nam łask, które Bóg ma dla nas jako chrześcijan, trzeba przyjąć trzy sakramenty tak zwanej inicjacji chrześcijańskiej, wtajemniczenia chrześcijańskiego. Chrzest, bez niego nie ma zbawienia, on jest kluczowy i konieczny. Eucharystia i bierzmowanie. Jak mamy te trzy sakramenty przyjęte, jesteśmy w pełni chrześcijanami.
Bez tych dwóch zbawień nie będzie, bo bez chrztu nie ma zbawienia, ale po chrzcie Eucharystia i bierzmowanie dopełniają tego wtajemniczenia chrześcijańskiego i możemy korzystać z wszystkich darów, które Bóg dla nas ma. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to tam bez bierzmowania nie, nie było mowy, by ktoś był. Jak ktoś pierw był chrzczony z wody, później miał chrzest Ducha Świętego. Te dwa sakramenty były ze sobą powiązane obowiązkowo. A my dzisiaj co mówimy? No bierzmowanie, takie pozwolenie na bycie chrzestnym bądź ślub będziesz mógł wziąć w kościele. Sami się ośmieszamy. Sami dewa- e, e, po, obniżamy wartość tego sakramentu, całkowicie zapominając, o kogo chodzi w tym sakramencie. O to, by się zanurzyć całkowicie w Duchu Świętym. Tylko to jest taki ważny sakrament, taki konieczny sakrament. Nie dla papierka, nie dla pieczątki, ale dla Ducha Świętego, który przenika całe nasze życie. Życie wiary i życie codzienne. Dzięki któremu mamy wszystko to, co jest w naszym życiu najważniejsze. Wiarę, modlitwę, sakramenty, Słowo Boże, wspólnotę Kościoła, zdolności, umiejętności, ta- talenty i zdolność czynienia dobra. Bez Niego by się to nie dało. Dlatego takie ważne, by o nim pamiętać, bracia i siostry. Po to jest ta dzisiejsza uroczystość. By po pierwsze podziękować Duchowi Świętemu za już dane nam łaski, za już dane nam dary. A po drugie, prosić o więcej. Bo Duch Święty nam nigdy nie odmówi. Jeśli nim współpracujemy i prosimy o więcej, On nas będzie użyźniał, umacniał, udoskonalał swoją mocą. Bo On jest tak potężny, że jest twórcą tego wszystkiego. Jest taka piękna modlitwa Akatyst do Ducha Świętego. To jest modlitwa pochodząca od Kościoła Prawosławnego. W poprzedniej parafii go śpiewaliśmy co, co roku w zesłanie Ducha Świętego. I tam jest, są słowa. Duchu Święty, który jesteś poruszycielem wszystkich planet, dzięki któremu świecą słońce, dzięki któremu kwitną kwiaty, dzięki któremu są prawa przyrody, dzięki któremu atomy powstają, bo wszystko, cały świat stworzony jest stworzony Duchem Świętym. Całe nasze życie wiary jest napełnione Duchem Świętym. Wszystkie nasze elementy życia, które nie są złe, są z Ducha Świętego. Nie ma potężniejszego, nie ma silniejszego, nie ma wspanialszego. Dlatego warto z Nim współpracować. Więc podziękujmy dzisiaj Mu za to, co już nam dał i nie bójmy się prosić o więcej.